Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Bardzo serdecznie chciałbym powitać parę młodą, Arkadiusza i Agatę, którzy uroczyście dzisiaj przed Panem Bogiem będą sobie ślubować miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Bardzo serdecznie witam świadków zaślubin, witam rodziców, którzy bardzo się cieszą i radują z tego jakże bardzo ważnego dnia. Bardzo proszę, aby wszyscy uczestnicy dzisiejszych zaślubin otoczyli modlitwą Agatę i Arkadiusza, którzy rozpoczynają wspólne życie małżeńskie i rodzinne. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże. Na początku naszego rozważania chciałbym bardzo mocno pochwalić Państwa młodych. Bo co robi się na dzień przed ślubem, przed weselem? Na pewno trzeba dużo czasu spędzić, myślę o pani młodej, u kosmetyczki, u fryzjerki. No pan młody też pewnie też musi się tam troszkę poprawić, też fryzjer i... Ale wczoraj, powiem szczerze, patrzyłem z podziwem, ogromnym podziwem na Agatę i Arkadiusza, którzy sami przygotowywali sobie Kościół na dzisiejszy, jakże najważniejszy dzień ich życia. I tak sobie troszkę z boku ich obserwowałem i widziałem, że wszystko robili razem. I to jest, tak myślę, sukces dobrego, pięknego, udanego, mądrego, pełnego miłości małżeństwa. Bo czym jest małżeństwo? Dwoje ludzi, mężczyzna i kobieta, jak dwie połówki jabłka stają się jedno. Jan Paweł II, wielki święty naszych czasów, mówił, kiedy jako jeszcze ksiądz Karol Wojtyła czy biskup błogosławił małżeństwa, że dwoje ludzi wchodzi do kościoła, ale wychodzą jedno.
Na tym polega małżeństwo. I tak sobie myślę, że to jest niesamowite, jeśli Pan Bóg pomyślał, że dwoje totalnie różnych ludzi, o różnych charakterach, temperamentach, mających bardzo różną historię swojego życia, staje się jednym, a łączy ich miłość. To najpiękniejsze, co może nam dać Pan Bóg. I kiedy tutaj jesteśmy przy ołtarzu, kiedy wy, Agato i Arkadiuszu, zapraszacie właśnie do swojego życia, małżeństwa, waszej rodziny, do tego, żebyście byli razem Pana Boga, to tak rozumiem, że zapraszacie, aby na nim budować swoje życie, najmocniejszy fundament. Czy będzie łatwo? Dzień zaślubin to ważna data, 17 lipca 2021 roku. Podejrzewam, że na waszych pięknych obrączkach, które tu są przy ołtarzu, ta data jest wygrawerowana. I bardzo was proszę, żeby rocznica waszego ślubu, nie tylko, czego wam życzę, srebrnego, czy daj Boże złotego, ale każdego roku to było dla was największe święto. Święto właśnie dlatego, że dopełnieniem życia Agaty jest Arkadiusz. Dopełnieniem życia Arkadiusza jest Agata. I jak rozmawiam z małżonkami, którzy już mają taki poważny staż życia małżeńskiego, to często powtarzają, co ja bym zrobił bez mojej żony albo co ja bym zrobiła bez mojego męża. Kim byłbym, jakim byłbym człowiekiem, gdyby nie moja żona, gdyby nie mój mąż. To właśnie radość tej drugiej połówki, którą się znalazło. To radość, którą daje Pan Bóg, jeśli na nim budujemy nasze życie. Czego wam z całego serca teraz życzę. Amen. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Arkadiusz, biorę sobie Ciebie, Agato, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że nie opuszczę Cię aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Agata, Biorę Ciebie, Arkadiuszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo proszę dla nich o gromkie brawa. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako na znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ale pasują idealnie, super. Proszę sobie wróćcie na miejsce. Bogu Wszechmogącemu zanieśmy teraz nasze wspólne modlitwy, zanosząc za nowych małżonków. Prośmy Pana Boga, aby wzajemna miłość Agaty i Arkadiusza ciągle wzrastała. Ciebie prosimy. Prośmy Pana Boga, aby obdarzył ich potomstwem i pozwolił je wychować na swoją chwałę. Ciebie prosimy. Prośmy Pana Boga, by zachował w swojej opiece całą rodzinę, rodziców, a także ich przyjaciół. Ciebie prosimy. Prośmy Pana Boga, by wszyscy mieszkańcy naszej parafii żyli we wzajemnej zgodzie, miłości i szacunku. Ciebie prosimy.
I módlmy się za nas tutaj obecnych, aby Pan Bóg nam błogosławił na drogach naszego życia. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Boże, udziel nowym małżonkom doskonałej jedności. Spraw, aby żadna siła nie rozdzieliła ich małżeństwa i żadne niebezpieczeństwo nie zagroziło ich miłości pobłogosławionej przez Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módlmy się. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Bóg Ojciec niech was zachowa w miłości wzajemnej i zgodzie, aby pokój Chrystusowy was zamieszkał i stale przebywał w waszym domu.
Amen.
Bądźcie szczęśliwi jako rodzice i ciesząc się życzliwością przyjaciół, żyjcie z ludźmi w prawdziwym pokoju.
Amen.
Wśród świata bądźcie świadkami, że Bóg jest miłością, aby stroskani i ubodzy, doznawszy waszej pomocy, przyjęli was kiedyś z wdzięcznością do wiekuistego domu Boga.
Amen.
Was wszystkich tutaj zgromadzonych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Te papierki też!
Oliwier, tu masz jeszcze grosiki.
Mamy tyle, że możemy jechać. Tak jest. Wtedy możemy nie dojechać. Pomylić kierunek. No nie? Pytaj, bo ona szybko są na Arek, ale miał być wyjazd bez żona, ty co robisz?